Cześć! Z miesiąca na miesiąc coraz więcej osób decyduje się na zakup Chromebooka. Wszystko za sprawą trzech cech: bezpieczeństwa, szybkości i łatwości użytkowania. Zacznijmy od początku. Bezpieczeństwo. Każdy Chromebook ma wbudowane funkcje bezpieczeństwa, które zapewniają ochronę już od samego początku. Chrome OS to także kilka warstw zabezpieczeń. Dlaczego są szybkie? Chromebooki działają na specjalnie zaprojektowanym systemie operacyjnym Google, znanym jako Chrome OS. W rezultacie komputer może uruchomić się w zaledwie kilka sekund. Oczywiście czas uruchamiania może różnić się w zależności od posiadanego urządzenia. A dlaczego jest łatwy w użyciu? Chrome OS ma prosty i intuicyjny interfejs użytkownika. Podobnie jak w przeglądarce Google Chrome. Głównym elementem interfejsu jest pasek adresu, który działa również jako wyszukiwarka. Sprawia to, że nawigacja i wyszukiwanie są bardzo proste i zrozumiałe, nawet dla osób niezaznajomionych z systemem. Działa to tak jak używanie Chroma. Dodatkowo wszystko ułatwiają darmowe aplikacje Google Workspace. Doskonale sprawdzają się one zarówno w codziennym użytkowaniu, jak i w biznesie. Google Workspace dostępny jest w wersji darmowej, która oferuje szereg udogodnień oraz płatnej, składającej się z trzech pakietów: Basic, Business i Enterprise, różniących się od siebie m.in. wielkością przestrzeni dyskowej. Jak uzyskać dostęp do tych wszystkich aplikacji? Wystarczy zalogować się na swoje konto Google i automatycznie zyskujemy możliwość korzystania ze wszystkich dostępnych aplikacji, takich jak Gmail, Chat, Kalendarz czy Google Meets. A teraz przyjrzymy się kilku funkcjom, o których mogłeś nie wiedzieć, a które z pewnością będą dla Ciebie przydatne. Gmail. Jest to bardzo intuicyjne rozwiązanie, które oferuje darmową pocztę oraz szyfruje konto i wiadomości e-mail, chroniąc korespondencję. W darmowej opcji można przechowywać do 15 GB wiadomości i plików. Posiada wbudowany czat, dzięki czemu można pisać z osobami, które również posiadają Gmaila. Zgodnie z zapowiedzią podzielimy się teraz z Tobą funkcjami, o których mogłeś nie wiedzieć. Czy wiedziałeś o opcji cofania wiadomości? Jeśli nie, pokażę Ci, jak ją skonfigurować. Przejdź do Ustawienia, Ogólne, Cofnij wysyłanie, gdzie możesz określić limit czasowy od 5 do 30 sekund na cofnięcie wysłanej wiadomości. Aby anulować wysłanie wiadomości e-mail, kliknij przycisk Cofnij. Ponadto, jeśli chcesz się wyróżnić, możesz łatwo dostosować wygląd swojej poczty. Aby to zrobić, przejdź do Ustawienia, Gęstość, gdzie możesz zmienić widok swoich wiadomości. Niżej znajduje się motyw do wyboru. Możesz ustawić taki, który Ci się podoba, a nawet przesłać swoje zdjęcie i ustawić je jako tło. Czat. Twórz czaty indywidualne i grupowe. Możesz bezpiecznie łączyć się ze wszystkimi współpracownikami i usprawnić pracę grupową dzięki udostępnianym czatom oraz udostępnianiu plików i zadań. Czy wiesz, że Google Chat może edytować slajdy prezentacji? Jeśli wysłałeś lub otrzymałeś prezentację, kliknij na nią dwa razy. Otworzy się panel boczny, w którym można edytować prezentację i zapisać ją.
Kalendarz. Idealny dla osób z napiętym harmonogramem. Możesz planować spotkania online i offline oraz ustawić sobie przypomnienia, które będą przychodzić na Twojego Chromebooka, telefon czy tablet. Synchronizacja działa świetnie i jest bardzo prosta i intuicyjna. Pracujesz może z klientami z różnych stref czasowych, wysyłasz e-maile, ale zawsze zastanawiasz się, czy nie jest za późno lub za wcześnie? Jeśli tak, to mamy dla Ciebie kolejną ukrytą funkcję, która może Ci się przydać. Otwórz swój kalendarz, przejdź do ustawień strefy czasowej i wybierz dodatkową strefę czasową. Teraz po wejściu do kalendarza zobaczysz dwie strefy czasowe i znacznie ułatwi Ci to Twoją pracę z ludźmi, nawet z innego kontynentu. Meet. Aplikacja do wideokonferencji. Będziesz mógł rozmawiać i widzieć drugą osobę w najlepszej jakości. Ponadto nie musisz martwić się o bezpieczeństwo. Nikt podczas spotkania nie wejdzie na nie bez Twojej zgody. Nie musisz niczego instalować. Wystarczy, że wejdziesz w link ze spotkaniem lub je utworzysz i od razu możesz omawiać najważniejsze sprawy. Jak widzicie, Google Workspace to szereg rozwiązań, które sprawdzą się w naszym codziennym życiu. Zostańcie z nami na dłużej, bo już niedługo wracamy z kolejnymi lekcjami. Do zobaczenia!